Na razie jesteśmy w dobrych nastrojach. Wydaje się, że wszystko idzie zgodnie z planem. Szykujemy się na nadchodzącą część sezonu. Jesteśmy zadowoleni i z pokorą podchodzimy do reszty rozgrywek. Na razie wygląda to w ten sposób, że nawet jeżeli jeden z chłopaków ma jakikolwiek problem, to jest to nadrabiane przez pozostałą część drużyny. Tak też była ta drużyna budowana, żeby zawodnicy byli w stanie się uzupełniać, żeby ewentualny problem w dyspozycji danego dnia przez jednego zawodnika był nadrabiany przez pozostałych chłopaków. Atmosfera jest bardzo dobra. Tak naprawdę na ten moment nie widzimy większych problemów, które miałyby się dziać w drużynie. Nie, absolutnie nie nakładamy żadnej presji na chłopaków. Jeżeli chodzi o to, to na początku występował Mateusz, potem z uwagi na kontuzję zastąpił go Kacper, zaprezentował się też bardzo pozytywnie. Kibice myślę, że go dobrze wspominają, dobrze pamiętają. Teraz za to wrócił Mateusz, bo Kacper ma za to problemy i ma kontuzję ręki, więc wygląda to w ten sposób, że żadnej presji nie ma. To tak naprawdę jest rok nauki dla jednego i dla drugiego. Tak naprawdę Sławek pomaga i młodszym zawodnikom, i tym starszym. Jeżeli ktoś ma jakiś problem, zawsze może do niego przyjść, zgłosić się. Nigdy nie odmawia pomocy, jest na treningach, jest na zawodach. Chłopcy bardzo dobrze oceniają współpracę ze Sławkiem i liczymy, że ta współpraca dalej będzie się rozwijać. W różnych klasach tak naprawdę prowadzimy szkolenie. Klasa pit bike, potem klasa 140, 250 i 500. Naprawdę jest to kilkunastu chłopców, którzy w tych różnych klasach trenują. Nabór był przeprowadzony. Na ten moment szkolimy tych chłopaków i przygotowujemy do licencji, którzy brali udział w tym naborze i którzy też są jeszcze z zeszłego sezonu. Także tu praca nieustannie i Wojciecha kończyło, i Marka kończyło, Sławka Drabika, Rafała Okoniewskiego, Darka Śledzia. Ta praca wre i tak naprawdę czekamy na jej efekty. Tu młodzi chłopcy myślę, że rokują dobrze i mamy nadzieję, że niedługo już będą stanowić o sile czy w rozgrywkach 140, czy 250, czy 500.
Że decydując się na transfer Piotrka, a tak samo Artioma, to bardzo skrupulatnie dobieraliśmy ich do tego, by pasowali charakterem do drużyny. Nie liczyły się tylko wyniki gołe na torze, bo myślę, że równie ważne są wyniki jak to, co wnoszą do parku maszyn. I było to bardzo, bardzo mocno przykładaliśmy się do tego, by nie zaburzyli tej atmosfery, która była. Myślę, że Piotrek bardzo dobrze wpasował się, to już było widać w trakcie obozów przygotowawczych przed sezonem. Artiom, znaliśmy <laughs> Artioma, znamy go już od kilku lat, jest tak naprawdę z nami. Z powrotem wpasował się, myślę, doskonale w drużynę, tak samo jak Piotrek. Walczyliśmy o to kilka lat tak naprawdę i kilka lat pracujemy nad tym, żeby ten stadion był pełen. To są nie tylko działania podczas meczu i tworzenie odpowiedniej atmosfery, ale też poza meczami walczymy o tego kibica tak jak możemy. Jest on najważniejszym tutaj elementem tej całej układanki pod tytułem tworzenia imprez żużlowych i tworzenia drużyny i tak dalej, pracy klubu. Że bardzo się cieszymy. Dla zawodników jest to niezwykle istotne, że mogą jeździć przy pełnym stadionie. I dla nas, jako dla osób, które współpracują z klubem, to jest również bardzo ważny element tego, by ten stadion był pełen. Widzimy to, że w zasadzie z każdym rokiem wydaje się, że stadion już jest pełny, a kolejne rekordy prędkości sprzedaży czy frekwencji są przez cały czas pobijane te poprzednie lata i to nas bardzo cieszy, że ta tendencja wciąż jest wzrostowa. Parę dni temu tak naprawdę wystartowała sprzedaż biletów. Stadion już jest grubo ponad w połowie zapełniony, a także szykuje się pełen stadion podczas tej imprezy. Tak naprawdę będzie to największa impreza chyba w historii żużla, bo tak będą 4 eventy w jednym tygodniu, 9 reprezentacji walczących o Mistrzostwo Świata drużynowe. Tego nie było wcześniej, bo wcześniej tylko baraże i finały odbywały się w jednym mieście. Teraz mamy też półfinały, baraż i finał. Także szykuje się wielkie przedsięwzięcie. My jesteśmy na etapie tak naprawdę dopinania ostatnich rzeczy, jeśli chodzi o organizację.
Tak naprawdę cały czas idziemy swoim tokiem przygotowań i on trwa cały czas. Cały czas pracujemy pod każdym kątem tak naprawdę, by zapewnić zawodnikom jak najlepsze wsparcie i to, by oni pokazywali 100% swoich możliwości przez cały czas sezonu, także nie będzie jakichś specjalnych przygotowań na play-offy. Cały czas idziemy swoim cyklem. Ten cykl na razie się sprawdza i myślę, że przez lata udowodniliśmy, że tak to może działać, może tak to pracuje odpowiednio i też to będziemy powielać podczas playoffów. Także przygotowujemy się cały czas swoim cyklem. 23 lipca na stadionie w Opolu odbędzie się mecz charytatywny dla Andrzeja Kudriaszowa. To jest zawodnik, żużlowiec, którego pewnie większość kibiców zna, którego dotknęła poważna tragedia. Potrzebuje pieniędzy teraz na to, by walczyć dalej o swoje życie. I 23 lipca, tak jak wspomniałem, odbędzie się mecz pomiędzy drużyną Andrzeja, złożoną z zawodników Kolejarza Opole, a także pomiędzy nimi a naszą drużyną. Także jest to taka ważna inicjatywa, w którą klub się zaangażował i myślę, że będzie to dogodny termin, tydzień przed Drużynowym Pucharem Świata, niedziela w Opolu. Wszystkich zapraszamy i pomóżmy Andrzejowi w walce z tą chorobą.